Jest tylko jedna racja i ja! My ją mamy!
Jedna jest racja. Znaczy ona jest przy nas.
Skandal!
Ja chcę mieć najwięcej! A właśnie mnie najwięcej! Mam dawać najwięcej!
Nie zastanawiałem się nad tym, szczerze mówiąc. Ciężko mi tak od razu powiedzieć.
Cholera jak tak.
O, niektórzy to takie bariery stawiają, że...
Pierwszy program jako całość na pewno tak, ale T V N, Polsat to...
Tak, tak. To jest moja stacja, jaką mogę tylko mieć.
Fakty.
Oglądam T V N.
Dobrze.
Fakt.
Z telewizji?
Tak.
T V N.
dwadzieścia cztery.
T V N, rozumiem, dwadzieścia cztery.
No bo to jest coś takiego właśnie, że te media wiodą nas, będąc właściwie w połowie ślepcami na rzeczywistość i na nasze potrzeby, a z drugiej, nie wszystkie oczywiście, każde uogólnienie jest niesprawiedliwe, ale to...
Czy można być w rzeczywistości niezależnym zupełnie?
Bardzo to jest trudne, a w dzisiejszych czasach zaczynam się obawiać, że niemożliwe.
As we all know, the biological and social stimulation of the family leads to private reflection outside party needs. Unorthodox loyalties which can only lead to thought crime.
You ever heard that phrase, everyone knows that, mate? Well, why does everyone know that? Well, it's because this system is controlled by what I call repeaters. They're people in the situ- situations of power and influence who just repeat what someone else tells them. A doctor is repeating what they were told at medical school and what the drug companies tell them. Uh, you've got teachers who repeat what they learned in their exams and what they learned at teacher training college, and they repeat that to the next generation. And the great repeaters are what pass for journalists. This is that area outside uh, Parliament where they stand there doing their pieces to camera, telling people what's going on. Here we have the uh, crews waiting for the journalists to come across from Westminster and stand there and tell them what's happening in the world. The fact is, they don't know what's happening. They know nothing. So this is what they should be saying if they were telling the truth.
Now over to Westminster for the latest news from David Icke. Thank you, you. Well, I've got to be honest, mate, I haven't got a clue what's going on. I tell you what my job is, right? I, I wear a dark suit, not normally, but, you know, I'm playing here. Um, and I'm come over from there, and I tell you what they've told me is going on. And I deliver it as if I know what's going on and it's really true. I haven't got a clue if it's true. But they tell me, and they wouldn't lie, would they? I mean, would Tony Blair lie about what's really happening? Would George Bush, please? I'm a journalist, trust me. And so, what we call news, you, what you get paid a lot of money for reading autocue about, is merely propaganda that they have told me and I tell you. David Icke, B B C, I T N, C N N, C B S, Sky News, Westminster.
In the great nineteen seventy-four film, The Godfather two, there's a scene about halfway through where Hyman Roth and Michael Corleone and all the American gangsters have gathered on a patio in Havana, and it's Hyman Roth's sixty-seventh birthday.
W filmie Ojciec Chrzestny dwa znajduje się wspaniała scena. Wszyscy gangsterzy przybyli do Hawany na sześćdziesiąte siódme urodziny Hymana Rotha. Jubilat każdemu podaje porcję tortu, mówiąc, w jaki sposób dzieli wpływy z przestępczości.
And he's giving a slice of the cake to each gangster, saying, Louis from Chicago, you run the Copa. Appropriately enough, the birthday cake has the outline of Cuba, so he's giving him a slice of Cuba.
Ponieważ na torcie wyrysowano mapę Kuby, daje im części wyspy.
And while Hyman Roth is doing this, he says, isn't it great to be in a country where the government respects private enterprise?
Dodaje, wspaniale żyć w kraju, którego rząd szanuje prywatne przedsiębiorstwa.
And that's how media policy has been done in the United States for the past fifty years.
Od pięćdziesięciu lat w ten sposób działają media w Stanach Zjednoczonych, a od dwudziestu lat potężni lobbyści za zamkniętymi drzwiami dzielą tort i społeczeństwo nic o tym nie wie.
It is increasing in the last twenty years. Extraordinarily powerful lobbyists duke it out behind closed doors for the biggest slice of the cake. The public knows nothing about it.
Rok pięćdziesiąty czwarty odziedziczyłem pierwszą gazetę, kupiłem rok pięćdziesiąty szósty magazyn, pięćdziesiąty ósmy pierwszą stację telewizyjną, sześćdziesiąty wytwórnię płytową, sześćdziesiąty drugi następną stację telewizyjną, siedemdziesiąty drugi pierwszego polityka, siedemdziesiąty dziewiąty linie lotnicze.
Media is the nervous system of a democracy.
Media są bardzo ważnym ogniwem demokracji, która nie może bez nich funkcjonować.
It's not functioning well, democracy can't function. We're heading toward an election where most people are never going to be in a room with Kerry or Bush.
Większość wyborców nie zna osobiście kandydatów na prezydenta. Wiedzą o nich tyle, ile media im pokażą lub ile przed nimi zatają.
What they learn about the candidates will be what the media shows them or tells them, decides not to show, not to tell.
Dziś mam dziewięć stacji satelitarnych, sto kablówek, sto siedemdziesiąt pięć gazet, czterdzieści wydawnictw, czterdzieści stacji telewizyjnych, jedną wytwórnię filmową. Moje amerykańskie sieci telewizyjne docierają do dwustu osiemdziesięciu milionów ludzi, azjatyckie do trzystu, kablówka do trzystu milionów domów, czasopisma do dwudziestu ośmiu milionów ludzi. Uczciwość i obiektywizm. My pokazujemy, wy decydujecie. Trzy lata pracowałem u Foxa w dziale wiadomości. Za kamerą czy na wizji? Wolę zachować anonimowość. Zniekształcacie mój głos?
Słyszałem od korespondentów i pracowników stacji, że zachowywali się z rezerwą, jakby monitorował ich system stalinowski i bali się rozmawiać czy kontaktować z niewłaściwymi ludźmi.
Afraid to be seen talking to the wrong person or uh, having the wrong kind of email exchange.
Byłeś z nami lub przeciwko nam. Kiedy odszedłem z Foxa, wiele osób na samej górze próbowało złamać mi karierę, bo nie zgodziłem się podpisać zobowiązania do zachowania dyskrecji. Starali się, żebym nie znalazł nowej posady. Ameryka ufa wyłącznie Fox News. Wszędzie panował strach. Nie kryli się z tym, że kontrolują nasze poczynania. Oglądali program na żywo lub nagrywali, żeby sprawdzić, co robimy. Nie zbieraliśmy informacji, tylko prezentowaliśmy okresłony punkt widzenia. Fox przedstawił mnie jako osobę niegodną zaufania, dlatego mam problemy z obecnym pracodawcą. Wcale nie kryli, czego od nas oczekują. Obraduje tak zwana Komisja do Spraw Zamachów z jedenastego września. Nie pozwólmy, żeby stała się kolejną Watergate. Każdego ranka dostawaliśmy szczegółową listę zakazanych i dozwolonych tematów.
What happens in terms of creating wars is a mind manipulation technique called problem reaction solution. And it works like this. And it works like this. First of all, you create the problem, but you get someone else to be blamed for it. You then report that problem through the media in the way you want it reported. You get the public to react to your problem by saying something must be done, this can't go on, what are they going to do about it? And at that point, they, who have covertly created the problem and blamed someone else, who glean that reaction of do something, then offer the solution to the problems they have created. Problem, reaction, solution. And it works like this.
If you tell the people they have an external enemy, they'll follow you anywhere.
Anywhere. Anywhere.
The government may actually have been behind September eleventh and the September eleventh attacks and the conspiracy theories in general surrounding nine eleven.
The New World Order better stop carrying out terror attacks. We've caught them over two hundred times in the last hundred years, Western governments doing this. Hitler did it, the Russians did it, the British do it. Look at America, it's turning into a police state.
Lęk przed terroryzmem stał się świetną bronią, ponieważ wszystko można przedstawić jako terroryzm. Jeśli ciągle czujesz się zagrożony, liczysz, że rząd cię obroni i marzysz o silnej władzy.
Is in the climate of the Bush administration that much of that fear emotion uh, was purposely Mister
Administracja Busha stworzyła klimat, w którym poczucie lęku w społeczeństwie prawica wykorzystała do poparcia wojny.
W C Kwadransie najczęściej mówi się o tym, jakie to świństwo przyłazi do nas albo tu rośnie na naszym gruncie. A to książka Lwa Starowicza, obrzydlistwo, na miejsce innej książki wprowadzana, a to pisemka dla młodzieży pornograficzne czy kryptopornograficzne. To całe świństwo przyłazi z zagranicy. Ja sobie tak to obserwuję, w W C Kwadransie opowiadam, a potem dostaję książkę pod tytułem Nowy Imperializm, w której pan Marek Czachorowski udowadnia, że to nie jest świństwo, które tak od po prostu rośnie, tylko że to jest zaplanowana, zorganizowana działalność.
W raporcie rządowym y, Rzecznika do Spraw Kobiet i Rodzin ma wyraźnie y, twierdzenie o tym, że pewne programy są w Polsce finansowane przez siły zewnętrzne. Te fundusze.
A czy pan widzi z kolei współdziałanie naszych władz z tymi siłami zewnętrznymi, które budują świat po swojemu? Zaobserwował pan proces, w którym się ludziom mówi, jak się mają rozmnażać, jak ma ich etyka wyglądać, buduje się na nowo dziesięć przykazań, a właściwie dziesięć antyprzykazań. Widać, że to jest jakiś przepływ pieniędzy sterowany, że komuś na tym zależy, silne grupy prą w bardzo określonym kierunku. Ja mogę Państwa tylko namawiać do tego, żeby zacząć kombinować, po co to komu, dlaczego oni te wszystkie świństwa robią. No bo jak tyle kasy na to idzie, to jakiś cel musi być, tylko jeszcze ukryty.
But there's a reason. There's a reason. There's a reason for this. There's a reason education sucks, and it's the same reason that it will never, ever, ever be fixed. Because the owners of this country don't want that. I'm talking about the real owners now. The big, the wealthy, that the real owners, the big wealthy business interests that control things and make all the important decisions. Forget the politicians. They're, they're, they're irrelevant. The politicians are put there to give you the idea that you have freedom of choice. You don't. You have no choice. You have owners. They own you. They own everything. They own all the important land. They own and control the corporations. They've long since bought and paid for the Senate, the Congress, the state houses, the city halls. They got the judges in their back pockets. And they own all the big media, media.